Nasz cel inwestycyjny związany jest z, z minimalnym zwrotem, którego oczekujemy od pomysłodawcy, średnio piętnaście procent w skali roku przez wszystkie inwestycje. E, mamy nadzieję go uzyskać w przeciągu następnych kilku lat. Ten nasz e, cel inwestycyjny chcielibyśmy osiągać między cztery a osiem lat istnienia e, startupu. Do tej pory udało nam się zainwestować w spółki z obszaru informatyki dedykowanej konkretnej dziedzinie gospodarki, dziedzinie nauki i są to obszary związane z bezpieczeństwem, z medycyną i sektorem bankowym. Mogę powiedzieć, że te startupy, które mamy w obszarze medycyny, szacujemy, że będą tym naszym sukcesem. Uważamy, że te startupy, które poszły w obszary telemedycyny z potencjałem realizacji wyłącznie na terenie Polski, bez perspektywy internacjonalizacji, będą tymi, które się nie powiodą. Dzisiaj usługi telemedyczne ograniczone do urządzeń, które można sprzedawać tylko w, na określonym terenie danego kraju i nie internacjonalizowane, nie mają e, przyszłości, bo nasz rynek jest e, za mały do tego, żeby spółka, do której inwestujemy milion złotych, mogła utrzymać się na rynku i z przychodów e, uzyskiwanych mimo wszystko nadal w biednym społeczeństwie realizować swoje zamierzenia kapitałowe. Te startupy, które idą w kierunku uzupełnienia istniejących technologii rozwiązaniami związanymi z bezpieczeństwem na przykład dokumentacji medycznej, czy udostępnianiem jej w postaci skompresowanych obrazów dla radiologii, są dzisiaj sukcesami, które uważamy, że będą zarówno w wymiarze kapitałowym, jak i penetracji rynku zarówno w Polsce, jak i na świecie pokazywane jako przykłady tych, które się udały. Tam mieliśmy do czynienia zarówno z zaangażowaniem osobistym, jak i ciekawym pomysłem i wstrzeleniem się w rynek i w moment wzrostu tego rynku w obszarze projektów e-zdrowie w Polsce.